Gietrzwałd, piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Nie wiem. Tu, tu, tu.
Niechaj będzie pochwalony
Państwo obroń i Rzeczypospolitą Twojej szczególnej opiece i obronie polecił, tak w tę dziejową chwilę my, dzieci narodu polskiego, stajemy przed Twym tronem z hołdem miłości, czci serdecznej i wdzięczności. Tobie i Twojemu niepokalanemu sercu poświęcamy siebie, naród cały i wskrzeszoną Rzeczypospolitą. Obiecując Ci wierną służbę, oddanie zupełne oraz Oraz cześć dla Twych świątyń i ołtarzy. Synowi Twojemu, a naszemu Odkupicielowi ślubujemy dochowanie wierności Jego nauce i prawu, obronę Jego Ewangelii i Kościoła, szerzenie Jego Królestwa. Pani i Królowo nasza, pod Twoją obronę uciekamy się. Macierzyńską opieką otacz rodzinę polską i strzeż jej świętości. Natchnij duchem nadprzyrodzonym i pobożnością naszą parafię i każdą parafię. Ochraniaj jej lud od grzechów i nieszczęść, a pasterza umocnij i uświęcaj swoimi łaskami. Narodowi polskiemu uproś stałość w wierze, świętość życia, zrozumienie posłannictw. Złącz go w zgodzie i bratniej miłości. Daj tej polskiej ziemi, przesiąkniętej krwią i łzami, spokojny i chwalebny byt w prawdzie, sprawiedliwości i wolności. W Rzeczypospolitej Polskiej bądź królową i panią, natchnieniem i patronką. Potężna wspomożycielko wiernych, otocz płaszczem opieki papieża oraz Kościół Święty. Bądź mu puklerzem w dni prześladowania. Wyjednaj mu świętość i żarliwość apostolską, swobodę i skuteczne działanie. Powstrzymaj zalew bezbożnictwa. Ludom od Kościoła odłączonym wskaż drogę powrotu do jedności Chrystusowej owczarni. Okaż niewierzącym słońce prawdy i podbij ich duszę czułością Twego niepokalanego serca. Władna świata królowo, spójrz miłościwym okiem na troski i błędy ludzkiego rodzaju. Wyprowadź go z udręki i bezładu, z, nieuczciwo- z nieuczciwości i grzechu. Wyproś narodom pojednanie szczere i trwałe. Wskaż im drogę powrotu do Boga, tak by na Jego prawdzie budowały swe życie. Daj wszystkim trwały pokój oparty na sprawiedliwości, braterstwie i zaufaniu. Przyjmij naszą ofiarę i nasze ślubowanie. Matko Boga i nasza, przygarnij wszystkich do swego niepokalanego serca i złącz nas na zawsze z Chrystusem i Jego świętym Królestwem. Amen.